Cześć, witajcie w nowym nagraniu. Słuchajcie, jest bardzo zimno. Dzisiaj temperatura na ten moment u mnie o godzinie 11 pokazuje minus 14,5 stopnia. Termometr pokazuje minus 14,5 stopnia. Więc postanowiłem nagrać taki materiał, w którym zobaczymy sobie, ile energii elektrycznej zużyje rekuperator do grzałki, bo wiadomo, przy takich temperaturach grzałka się włącza. Mój rekuperator jest dwa razy w ciągu dnia ustawiony na 20 minut wietrzenia, więc na pewno w tym momencie on tej energii będzie pobierał. I zobaczymy sobie, ile gazu zużyje mój kocioł gazowy. Powiem, jakie są ustawienia, więc zapraszam na ten materiał. Zapomniałem dodać, dzisiaj i przez całą noc w nocy ma być minus 20, a w ciągu dnia minus 14, minus 15. Ja wyszedłem dopiero na dwór i już mi zimno w ręce. Jestem odzwyczajony do takich temperatur. Kiedyś, jak byłem młodszy, to takie temperatury bywały bardzo często, teraz jest to rzadkością. Dobra, idziemy zobaczyć, ile wskazuje licznik gazu. A na ten moment otworzę bramę, zobaczę, jak będzie się sprawować przy takiej temperaturze. O, tylko zatrzeszczało, ale otwiera bez żadnego problemu. Mocny silnik, także nie ma problemu z bramą. Dobra, idziemy do licznika gazu. Brrr, zimno, zimno, zimno. Czy ja to otworzę? O kurczę, muszę iść po kluczyk. Dobra, zobaczmy, ile pokazuje. 10:46. Jutro postaram się o tej samej godzinie sprawdzić. Stan licznika 3916. Więc tak, jak widzicie, niedziela 7.01. Zobaczymy sobie jutro o tej samej godzinie, jaki będzie stan licznika. Dobra, teraz jesteśmy w domu. Temperatura w domu, widzicie, 22 stopnie. Temperatura na zewnątrz minus 14,5. Data się zgadza i zobaczmy, pokażę Wam. Temperatura podłogówki 35 stopni. Wczoraj był u mnie serwisant. Zrobiliśmy serwis kotła, zapłaciłem 200 zł. No i pan serwisant podpowiedział mi, żebym podniósł jednak temperaturę wody w podłogówce, że będzie to lepsze rozwiązanie. No kocioł będzie musiał troszeczkę mniej pracować, tak? Podbije temperaturę do 35 stopni i w domu uzyskamy dużo szybciej żądaną temperaturę 22 stopni. No i ogólnie powiedział, że w takie mrozy może sobie nie dać rady na 30 stopniach. Ja ogólnie planowałem zmienić na 32, ale on mówi nie, ja bym nawet 35 ustawił. I ustawię sobie 35, zostawimy tak może nawet na zimę i zobaczymy, jaki będzie wynik zużycia gazu. Mam oczywiście włączone na krzywą grzewczą i zobaczymy, jak to będzie wyglądać z samego rana jutro o tej samej godzinie. Dobra, i słuchajcie, jestem przy rekuperatorze. Chciałem Wam tylko zaznaczyć, to zobaczcie, data się zgadza. 10, niedziela, 10:51 jest godzina w tym momencie. Rekuperator jest włączony na pierwszym biegu i sprawdźmy sobie, jakie są Tutaj oczywiście wszystkie statusy, czyli tak. Temperatura i wilgotność. Sprawdźmy, jaka jest temperatura na czerpni. Na czerpni jest minus 12, pokazuje. No troszeczkę może przez garaż jest ogrzewane, a zobaczmy, jaka jest temperatura nawiewu, co mnie najbardziej interesuje. 13,5 stopnia wpada nam do domu, czyli z anemostatu wpada 13,5 stopnia wedle rekuperatora. Z tym, że czujniki, które to mierzą, są w tym miejscu, a jak zapewne wiecie, niektórzy wiedzą, niektórzy nie wiedzą, ja mam nieocieplone rury od rekuperacji na strychu. Znaczy są ocieplone, ale taką warstewką 2 cm tego wełny, tak jak tutaj jest, zobaczcie. Więc no, troszeczkę za mało, żeby jednak utrzymać taką temperaturę, jaka tutaj pokazuje, 13,5 stopnia. I zaraz sobie to w domu sprawdzimy na anemostatach. A teraz myślę, że dość istotny element, jeżeli chodzi o koszta utrzymania rekuperacji. Zobaczcie, jak to wygląda przy nagrzewnicy wstępnej. Na ten moment, na pierwszym biegu nagrzewnica wstępna używa 0,62 kW. Czyli to jest jakieś, no ciężko powiedzieć, powiedzmy po 70 groszy kilowatogodzina, czyli 42 grosze na godzinę zużywa rekuperator teraz na samą nagrzewnicę wstępną, czyli jakieś 10 zł, 10-11 zł na dobę przy takich ujemnych temperaturach. Co ważne, zobaczcie, co się dzieje w momencie, gdy mamy przewietrzanie włączone, czyli mamy rekuperator włączony na trzecim biegu. To zużycie energii elektrycznej wzrasta do 1,7 kWh, czyli bardzo dużo. Wzrasta praktycznie trzykrotnie. A teraz sobie sprawdźmy, jak to jest na drugim biegu. Na drugim biegu 1,18, czyli wzrasta albo maleje wprost proporcjonalnie. Dobra, to ja sobie wrócę na pierwszy bieg. Aha, i jeszcze jest opcja ustawienia na nieobecność, czyli na jeszcze mniejsze obroty, czyli wtedy prawdopodobnie około 20%, te wentylatory działają tylko na 20%, z tego co pamiętam. Sprawdźmy, jak to teraz wygląda. Nagrzewnica wstępna 0,31 kW. O, a to już jest spora różnica. Czyli na przykład chcąc oszczędzić troszeczkę pieniążków i na przykład gdyby przez tydzień były takie mrozy, to możemy sobie zostawić na 0,30, to możemy sobie zostawić na nieobecność i po prostu wtedy mamy mniejsze rachunki za energię elektryczną. Dobra, a teraz zobaczmy, jaka temperatura jest na czerpniach i wyrzutniach. I jestem w salonie, zobaczcie, w salonie. I tutaj sprawdzimy pierwszy anemostat i tutaj chcę tylko powiedzieć, że rury do tego anemostatu idą w podłodze na piętrze, czyli one są nie na strychu, więc tutaj powinno być lepiej ogólnie. 24, więc bardzo dobrze. 24, no ale podłoga jest ciepła, tak?
To trzeba wziąć pod uwagę. Więc być może jeszcze te rury się ocieplają, ogrzewają od podłogi. Nawiew jest, czuć, wiaterek wieje. Także bardzo dobrze, bardzo dobrze działa rekuperator. A wyobraźcie sobie, co by było w momencie, gdybyśmy mieli po prostu wentylację grawitacyjną. To po prostu wiałoby chłodem takim samym, jak jest na zewnątrz, czyli minus 14,5. A tak właśnie działa rekuperator i niech ktoś mi powie, że nie jest tego wart. Dobra, na górze pewnie będzie gorzej, no ale idę Wam pokażę. Jestem w pokoju mojej córki, to jest anemostat najbardziej oddalony od źródła, czyli od rekuperatora. Sprawdźmy sobie tutaj temperaturę. 10,2. I tutaj właśnie najwięcej rur jest na poddaszu, czyli najdłuższa rura tutaj do tego miejsca prowadzi. 10,2. Jeszcze raz. 9,7. 9,9. 9,8. 9,8. <laughs> Czyli widzicie, muszę ocieplić te rury na strychu, bo inaczej będę płacił po prostu niepotrzebnie więcej za ogrzewanie. Jeszcze raz. 10 stopni. No więc tak jak wspominałem, rekuperator pokazuje 13,5, a tutaj w rzeczywistości jest 10. A na dole pokazywało 20 z tego względu, że te rury od rekuperacji do salonu idą właśnie w tej podłodze, a jest oczywiście tam podłogówka, jest ogrzewane i stąd właśnie dzięki temu jeszcze bardziej ta temperatura powietrza się nagrzewa, która idzie w tych rurkach. A tutaj niestety nam troszeczkę wychłodza. To i tak nie ma tragedii, tak umówmy się, 10 stopni to nie ma tragedii. A gdyby było na przykład 1 albo 2 stopnie, to wtedy by było bardzo źle. Ale w tym momencie nie jest to jakoś tragicznie. Temperatura nie spada, nadal minus 14,5. Słuchajcie, wieczorem ma być minus 20. I jeszcze raz się przejdę na szybko, zobaczymy sobie, jak to będzie przy temperaturze minus 20, jak to będzie wyglądało, jak będą wyglądały anemostaty i tak dalej. I może zerkniemy na zużycie. Na razie to tyle. To jeszcze sprawdźmy, jaka jest wydajność wentylatora na tym pierwszym biegu. Tutaj wentylator 35% jest używany, to jest wywiewny, a wentylator nawiewny 27, a teraz gdy zmniejszę na nieobecność, to jest oczywiście na czas tych mrozów, wydajność 17, czyli z 24 na 17, czyli niewielki w sumie spadek, i wywiewny 25 z 35. Czyli i tak przepływ powietrza jest, więc ja tak sobie to zostawię na czas tych mrozów. Po co mam płacić większe rachunki, skoro mogę skorzystać z tego właśnie ustawienia.
Godzina 5:50, minus 21,5.
Dobra, 8:16 rano, minus 21, idę posprawdzam temperatury na nawiewach. W salonie przy takiej temperaturze mamy 18,4, nie wiem, czy to widać. Widać, 18,4, o, tylko widać. 18,4, 18,5. A co ważne, przed chwilą był nawiew włączony, znaczy wentylacja, czyli na trzecim biegu i dlatego może jest troszeczkę wychłodzone. Poczekam chwilę, bo włączyłem na nieobecność, tak jak Wam pokazywałem, na nieobecność jak jest, to wentylatory chodzą na około 20%, no i wtedy te zużycie energii jest mniejsze, więc tak sobie włączyłem. Nie widzę jakiejś potrzeby, żeby chodziło na jedynkę przez te kilka dni, bo mi prądu naciągnie nie wiadomo ile i nie wiadomo po co. Dobra, poczekam chwilę, niech się to, że tak powiem, nagrzeje, jeżeli tak będzie w ogóle. No i odczekałem chwilę, jestem na górze, w tym samym pokoju. 7,5 stopnia, czyli widzicie, którędy mi najwięcej ciepła ucieka? Trzeba ocieplić po prostu rury od rekuperacji i sprawdzić będzie trzeba w przyszłym roku, jak to wygląda. 6,5, 7,8, no to tędy najwięcej ucieka ciepła. No i oczywiście, jak miałem włączony na większy nawiew, czyli na tę jedynkę, co zawsze tak chodzi, no to więcej tego zimnego powietrza wpada, aniżeli teraz, gdy jest na nieobecność. Te 20% to zawsze utrzymuje tam jakiś nawiew, czyli coś tam wieje, czyli woda się nie będzie skraplać, więc na razie tak zostawię. I jeszcze raz tutaj. O, widzicie? 19,5. Bo było włączone nawietrzenie, czyli większa ilość powietrza wpadała i od razu było chłodniej. A teraz jest delikatny nawiew, czuć go delikatnie, ale jest cieplej. Więc jak działa za szybko, to też niedobrze. Dlatego właśnie zmniejszyłem na takich mrozach praktycznie na 20% wentylatory. Możecie być ciekawi, jak to przy takich mrozach wygląda w tych drzwiach. No drzwi są eleganckie i naprawdę czuję, że są ciepłe te drzwi. Tutaj, gdzie jest ramka, czuję chłód. Szkoda, że nie mam termowizji, ale tutaj są ciepłe drzwi. Tutaj delikatnie przy framudze są chłodniejsze. Może wezmę termometr. No dobra, mam termometr, zobaczcie. Mamy 18,8, czyli tak jak wspomniałem, ciepło. Tutaj ta ramka to troszeczkę źle mierzy, bo odbija, ale czuję, że jest chłodniejsza. Może tutaj przy tym będzie pokazywać mniej. No widzicie, 17,4. No i najchłodniej jest ta tutaj futryna, 13,7. No i ja też tutaj przy tych drzwiach, nie wiem czy pamiętacie, ale zrobiłem taki błąd, że te drzwi położyłem na posadzce, czyli na wylewce z mikrokreta, tej samej co jest tutaj podłoga. I ratowałem się tym, że wycinałem tutaj kawałek betonu i wstawiałem stropian aż do tego stropianu, który jest na samym dole. I co mi to dało? Dało mi to, że zobaczcie, w tym miejscu W tym miejscu, o, mam 19, tak? Czyli mam 20 stopni, a tutaj w tym miejscu 6,9. Gdybym nie dał tego stropianu odcinającego w tym miejscu, to miałbym bardzo zimno, więc nie ma co żałować. Słuchajcie, trzeba drzwi dobrze obsadzić, czyli na tych plastikach, które bardzo dobrze izolują nam temperatury. No ja tego nie zrobiłem i troszeczkę żałuję, no chociaż ratowałem się jakoś. Zobaczcie, tutaj jest 16, no wiadomo, że delikatnie będzie ten chłód przechodził w tę stronę, ale nie tak bardzo, bo na tej płytce, gdzie jest już inna płytka, już mamy 24, tak? A tutaj ta płytka jest tylko troszeczkę chłodniejsza, o 19,9 i w tym miejscu, gdzie było odcięcie, jest 10,7, więc na to trzeba uważać, gdy będziecie montować drzwi i okna. Jeszcze temperatury na rekuperatorze sprawdzimy, jakie pokazuje. Menu, status, temperatura, wilgotność, na temperatura nawiew 8,5 i temperatura czerpnia minus 17. No a widzieliście, że w domu miałem akurat cieplej. Było to spowodowane tym właśnie, że te rury są w podłogówce i one są ogrzewane. No ale to znaczy, że już niewiele się wychładzają rury na strychu, bo tam mi pokazywało 6,7, 6 stopni, a tutaj 8,5, więc nie taka jest wielka różnica, jak myślałem, że będzie. No ale i tak trzeba te rury ocieplić, na to wychodzi. A ile ciepła tracimy? Na wyrzutni 5,5, więc sporo odzyskujemy. Sporo temperatury odzyskujemy, to dobrze i to tylko dlatego, że mi się wydaje, mam taką nadzieję, że dobrze myślę, że im jest mniejszy obrót wentylatora, tym wydajność rekuperacji będzie większa, z tego względu, że nie zdąży się nam te płytki, które są w rekuperatorze, nie wychłodzą się nam tak bardzo, jakby to miało miejsce w sytuacji, gdyby ten nawiew był mocniejszy, więc myślę, że dobrze zrobiłem, zmieniając na nieobecność, czyli na te 20%, 17% wentylatorów. One chodzą, wilgoć tam nie zajdzie, a zużywa mniej energii grzałka i zużywa mniej ciepła. Znaczy mniej ciepła jest tracone przez rekuperator. Zobaczcie, gałka w drzwiach aż zamarzła. O, ale pięknie. Piękny syberyjski chłodek. Ogólnie słuchajcie, nie jest to takie straszne te minus 20, jak byłem młodszy albo młody, jak byłem dzieckiem, to było dość regularnie, takie były temperatury. I nawet pamiętam w 2006 czy 2007 jakoś było minus 30 kilka i człowiek żył, tylko nos zamarzał. Ale fajnie sobie pochodzić raz na jakiś czas właśnie w takim mrozie. Ja tam lubię takie ekstremalne temperatury. I co, teraz poczekamy na godzinę 10, zobaczymy, ile gazu zużył kocioł. A powiem Wam, że dość intensywnie pracował, bo widziałem, gdy wstałem o wpół do szóstej, no to cały czas się paliło to, że jednak płomień działał, czyli ogrzewanie podłogowe działało. No, nie dziwię się, jest co ogrzewać przy takiej temperaturze. Ale moment, postałem już uszy zimne. Fajnie, fajnie jest naprawdę. Zobaczcie.
A wczoraj w tamtym miejscu ognisko sobie rozpaliliśmy. Tylko że nie było tak naprawdę ciepło od tego ogniska, bo wiatr tam wiał, dlatego schowaliśmy się za szopkę z tym ogniskiem. No, wytrzymaliśmy 3 godziny, ale i tak było nam zimno, mimo to, że było ognisko, no bo wiatr całe ciepło wydmuchiwał. Dobra, zobaczymy się o 10:30. Dobra, kolejny dzień, 10:48, prawie idealnie się udało, 39,25. I podsumowując to wszystko, jak widzieliście, zużyłem 9,5 metra sześciennego gazu przy takich temperaturach. Uważam, że to jest dobry wynik, mimo tego, że tam gdzieś oczywiście w rekuperatorze coś tam zimne powietrze nadmuchuje. Słuchajcie, to i tak jest mała strata temperatury. Najważniejsze to dobrze ocieplić dom, kupić dobre okna, dobre drzwi i już robi nam robotę. Ten kawałek zimna, co tam ucieka przez rekuperator, wiele nam nie zmienia. Ale macie już wgląd na to, ile jest, zużywa się gazu. Możecie sobie porównać. Ja nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Troszeczkę googlowałem i wychodzi na to, że to jest normalna ilość, jeszcze przy takich temperaturach ekstremalnych. Więc uważam to za dobry wynik. I tak jak wspomniałem, najważniejsze to dobrze ocieplić dom, nie żałować na to, bo później się tego nie da poprawić tak bardzo. Na przykład u mnie akurat rury łatwo mogę poprawić, mogę je ocieplić i już będzie duża różnica, a reszty rzeczy nie do końca się da poprawić. No i jeszcze co mogliśmy zauważyć, że właśnie przy rekuperatorze najwięcej energii zużywa grzałka przy takich właśnie mrozach na podgrzanie tego powietrza, które wpada nam do rekuperatora. I jak widzieliście, właśnie dużo bardziej opłaca się zmniejszyć ten nawiew, żeby ten wymiennik ciepła nie był wychładzany przez zimne powietrze. Jeżeli włączymy na dwójkę na przykład, no to ten podmuch powietrza jest duży i wtedy będzie nam wychładzał cały dom, a uważam, że nie było błędem włączenie na nieobecność, czyli na te 20% nawiewu w trakcie właśnie takich mrozów. Mniej powietrza nam wpada do domu, mniejsza jest wymiana, ale ta wymiana jest, nie ustała i nie czuć żadnego zaduchu, mimo to, że właśnie zmniejszyłem ten nawiew, a oszczędzimy na pewno na ogrzewaniu, na pewno mniej gazu pójdzie przez to, że chłodne powietrze nam nie wpada do domu, bo jak widzieliście, im większy nawiew, tym chłodniejsze wpadało do domu, bo mniejszy odzysk był. I tak samo jest w przypadku gazu. Skoro mamy mniej zimna w domu, to i mniej gazu potrzebujemy na ogrzanie tego całego domu. Także słuchajcie, w tym materiale to wszystko. Mam nadzieję, że się podobał. Piszcie w komentarzu, co uważacie, ile wy gazu zużywacie, byśmy mogli sobie porównać. I do zobaczenia następnym razem. Aha, jeżeli dotrwałeś do końca, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia. Cześć!